Cześć! Witam Was w dzisiejszym vlogu na moim kanale. W dzisiejszym vlogu sprawdzimy sobie gniazda samic, które ostatnio się wykociły oraz opowiem Wam trochę, co się dzieje u mnie w hodowli. Zapraszam! szóstego kwietnia w piątek wykociła mi się ta oto czarna samica oraz siódmego kwietnia w sobotę wykociła mi się ta samica oraz samica z tej klatki. Jeszcze nie sprawdzałem ich gniazd, zaraz do tego przejdziemy. Ale jeszcze chciałbym wam powiedzieć coś na temat ostatniej samicy. Jak widać, narwała sporo puchu i zaczęła coś tutaj robić. I robi już od soboty, ale jak widać jeszcze się nie wykociła. No zobaczymy. Może jutro się wykoci. Miejmy taką nadzieję. Gniazda tych dwóch samic z klatki piętrowej sobie sprawdzę poza kamerą i zaraz wam powiem, ile mają młodych i czy wszystkie żyją, ponieważ będzie mi niewygodnie tak sprawdzać i nagrywać. Sprawdzam właśnie gniazdo tutaj tej czarnej samicy z góry. Jak widać, ma ona osiem młodych. Tylko są bardzo zróżnicowane. Jedne są bardzo duże, a kolejne są takie jak ten, malutkie. No i on może nie przeżyć, ale zobaczymy. Samica obok miała tych młodych aż dziewięć. W gnieździe nie znalazłem żadnego martwego. I młode wyglądają w miarę równo i jak widać są pulchniutkie nakarmione. Obie te samice zostały zakocone przeze mnie ponownie. Jest to ich drugi wykot, ponieważ pierwszy wykot w lutym, jeżeli śledzicie mój kanał, to powinniście wiedzieć, że obie zmarnowały te wykoty. Ale jak na razie młode mają prawie trzy dni i u tej szarej samicy jest dziewięć młodych, a u tej czarnej samicy jest osiem. Teraz przejdę do sprawdzenia gniazda ostatniej samicy. Znaczy się trzeciej, bo ostatnia się jeszcze nie wykociła. Jak widzimy, samica naniosła słomy w prawy róg klatki i zbudowała konkretne gniazdo. Zaraz sprawdzimy, czy coś tam jest w środku.
Jak widać, bardzo duże młode. Nie wiem, czy widzicie to na kamerze, ale ja widzę, jest ich wyraźnie pięć i są bardzo duże. Tak jak tam było dziewięć i wszystkie były małe, tak tutaj jest pięć i są konkretne. Zaraz wyciągnę i pokażę, jak wyglądają z bliska. Taki duży młody. Jak widać, wszystkie są takie jasne. Ten ma takie centki. Cztery i pięć młodych. W gnieździe nic nie zostało. Jak widać, tak się prezentują. Nie będę ich męczył, tylko ich schowam od razu do gniazda. Ale bardzo ładne młode. To ja tutaj ich zakryję, oddam im samicę i zaraz się widzimy. Teraz tylko zostało czekać na wykot ostatniej samicy. Jeżeli się ona wykoci, to poinformuję Was o tym na karcie społeczności na moim kanale. Jeżeli macie jakieś pytania co do wykotów, to piszcie je w komentarzach. Ja zaraz nakarmię te samice i niech sobie odpoczywają. A tak w ogóle to piszcie w komentarzach, jaka jest u was pogoda. Bo u mnie jak na razie ładnie słoneczko świeci, jest ciepło. Piszcie, jak u was wygląda sytuacja. Może u kogoś nawet deszcz pada. To tyle by było w dzisiejszym vlogu. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku. Link w opisie. Do zobaczenia, cześć!